Czy wiecie, że kierunek inżynieria chemiczna i procesowa na Politechnice Wrocławskiej jest najlepszym kierunkiem inżynierii chemicznej w Polsce? To według rankingu Perspektyw z ostatniego roku. Także zapraszamy, macie okazję studiować na najlepszej inżynierii chemicznej w Polsce. A co to takiego ta inżynieria chemiczna? No, to nie tylko inżynieria chemiczna, ale także inżynieria przemysłu browarniczego, spożywczego, farmaceutycznego, no i oczywiście trochę chemii. Przygotowujemy studentów do pracy w każdym z tych przemysłów poprzez pracę na instalacjach, ale również poprzez projektowanie, bo niektórzy z Was wolą komputery i wolą pracować przy komputerze, także szkolimy obustronnie.
Sercem każdego zakładu przemysłowego jest linia produkcyjna. Linia składa się z wielu procesów połączonych ze sobą, zoptymalizowanych i działających na pełną skalę. Tym właśnie zajmuje się inżynieria chemiczna i procesowa. Jesteśmy ostatnim ogniwem łączącym nauki podstawowe i zakłady przemysłowe. Obecnie żyjemy w bardzo interesujących i inspirujących czasach. Nanotechnologia nie jest zarezerwowana tylko i wyłącznie dla na przykład procesu przemysłu elektronicznego, ale praktycznie rzecz biorąc występuje w każdym aspekcie naszego życia. Jako studenci Wydziału Chemicznego będziecie mieli bezpośredni dostęp zarówno do ludzi, jak i metod, jak i zaawansowanego oprogramowania, które pomaga projektować układ, optymalizować go na poziomie molekularnym, a następnie będziecie mogli wykorzystać tą wiedzę do integracji tych wyników z rzeczywistymi instalacjami przemysłowymi.
W naszym laboratorium produkujemy kapsułki hydrożelowe. Do ich otrzymywania wykorzystujemy przede wszystkim naturalne biopolimery, dzięki czemu nasze kapsułki mogą z powodzeniem być wykorzystywane w aplikacjach przemysłu spożywczego, na przykład w przemyśle mleczarskim, ale również możemy w nich zamykać różnego rodzaju substancje o właściwościach terapeutycznych, dzięki czemu nasze produkty mogą również być wykorzystywane w przemyśle medycznym czy farmaceutycznym.
Będziecie mieli okazję poznać techniki druku trzy D w projektowaniu leków opartych na hydrożelach oraz poznać metody przedłużania uwalniania substancji aktywnej, na przykład przy wykorzystaniu specjalnych powłok, które mają za zadanie spowolnić uwalnianie substancji leczniczej.
Znajdujemy się w laboratorium, w którym jest instalacja do produkcji piwa. Odbywają się tutaj zajęcia dla studentów inżynierii chemicznej oraz biotechnologii. Studenci uczą się całego procesu produkcji piwa od początku do końca, w związku z tym są bardzo dobrze przygotowani do pracy w przemyśle między innymi spożywczym, a dokładnie browarniczym.
Jeżeli chcielibyście pracować w tych laboratoriach nowoczesnych, z tą instalacją, w przyszłości pracować w przemyśle chemicznym, spożywczym, farmaceutycznym, browarniczym, również za granicą, bo oferujemy specjalności w je-, specjalność w języku angielskim, również chcielibyśmy wprowadzić, y, stopień pierwszy w języku angielskim. Zapraszamy, świat stoi otworem.